Właśnie, czy oni na pewno nie zagrają? Radovic na pewno.
To znaczy tak, rzeczywiście na dzień dzisiejszy wygląda to, że mamy siedemnastu zawodników do, do pierwszego meczu. Ale nie będziemy płakać przed pierwszym spotkaniem. Rzeczywiście Michał Żyro, Rado, Michał Żewłakow no raczej nie zagrają w tym spotkaniu. Zobaczymy jeszcze, co tam z Michałem Żyro, ale raczej, raczej nie. Problem raczej jest w formacjach ofensywnych. Tam nie mamy jakiegoś zmiennika, ale musimy sobie poradzić.
Panie trenerze, pierwszy mecz z Koroną, inauguracja sezonu, pan wraca tutaj. Już było kilka meczów w europejskich pucharach, no ale liga to wiadomo, adrenalinka jest, jest właśnie, jest, jest ten stres.
Nie, nie ma, nie. Nie, nie ma. Być może przed samym meczem się pojawi. Wydaje mi się, że to my jesteśmy w uprzywilejowanej pozycji. Gramy na własnym boisku. Mieliśmy już kilka spotkań o, o stawkę. Korona nie i tutaj nie musimy ukrywać, nie musimy asekurować się, że, że to my jesteśmy w lepszej pozycji, jeśli chodzi o ten rytm meczowy, tylko musimy to potwierdzić na boisku. Dla nas niesamowicie ważną sprawą jest to, aby zacząć dobrze ligę, aby, aby spokojnie myśleć po meczu z Koroną o tej ostatniej fazie rozgrywek przed grupą Ligi Europejskiej z Rosenborgiem.
Panie trenerze, mówi pan o, o brakach z przodu. Czy klub myśli jeszcze o jakichś wzmocnieniach, czy już to już jest na razie zamknięta grupa zawodników na, na rundę jesienną przynajmniej?
No nie no, dopóki okienko transferowe jest otwarte, to, to zawsze może, może coś się zdarzyć. Ten transfer z Dwaliszwiliem to, to rzeczywiście bardzo, bardzo długa historia, która zmieniała się cały czas i kto wie.
A w kim pan upatruje głównych rywali do tytułu, do walki o tytuł mistrza Polski?
Wydaje mi się, że, że to będą te zespoły, które, które zawsze liczyły się o zwycięstwo w lidze. Mam tu na myśli e, poza Legią Warszawa, e, Wisłę Kraków i, i oczywiście Lecha Poznań. Zawsze będzie jakiś zespół, który może sprawić dużą niespodziankę. Teoretycznie może to być, e, może to być i Zagłębie Lubin, które, które znakomicie skończyło ostatnią rundę, ale również może to być Jagiellonia Białystok, która, która wydaje mi się, że ma dosyć fajny skład. No ale nie ukrywam, że, że to Legia Warszawa jest głównym kandydatem do zdobycia tytułu.
Między innymi dlatego, że po raz kolejny ma najwyższy budżet w lidze. Czuje pan tą presję związaną właśnie z finansami?
No nie, nie czuję żadnej jakiejś tam specjalnej presji, bo, bo w Legii Warszawa sytuacja wygląda rokrocznie identycznie, niezależnie od tego, jaka jest kadra zespołu, kto jest jej trenerem, to wymagania wobec drużyny i aspiracje e, drużyny, klubu, kibiców są zawsze takie same, bo, bo tak powinno być.
Wyma- wymagania owszem, ale dlaczego pan mówi, że Legia jest głównym faworytem, skoro od tylu lat nie zdobyła, teraz nawet w Superpucharze też się nie udało?
No to, to dlatego, dlatego przede wszystkim, że, że Legia zawsze jest w czołówce. Proszę zauważyć, że w przeciągu lat są zespoły, które, które grają i wygrywają ligę w jakiejś tam, w jakimś tam okresie czy przedziale e, czasu. Natomiast później gdzieś, gdzieś znikają, czasami nawet spadają o klasę rozgrywkową niżej. W Warszawie, jeśli chodzi o Legię, takiej sytuacji nie ma. Legia zawsze jest zespołem, który jest w czołówce, który do końca walczy o mistrzostwo kraju. A że, tak jak pan powiedział, nieczęsto się zdarza, że go zdobywa, bo, bo Legia jest specyficznym zespołem. Legia jest zespołem, który, z którym każdy chce wygrać. Jest to spotkanie dla każdego prestiżowe, jest to, jest to jakaś reklama dla zawodników, dla trenera. Pokonanie Legii Warszawa to jest, to jest no jeden z sukcesów, można powiedzieć, w rundzie czy, czy w sezonie. Przecież to Legia Warszawa napędza o wiele większą ilość kibiców w meczach wyjazdowych i, i to na meczach Legii są, są te rekordy pobijane przez różne drużyny w zależności od tego, gdzie zespół warszawski gra. Stąd ta trudność zdobywania większej ilości tytułów.
Panie trenerze, pan wymienił Lecha i Wisłę nawet wśród faworytów, nawet mimo tego, że te drużyny latem raczej myślały o tym, żeby odchudzić budżety, nie żeby się wzmocnić.
Tak, zgadza się. Jeśli bym głębiej miał się wdrożyć w ten temat, to chodzi mi przede wszystkim o to, że, że Wisła czy, czy Lech mają dobrą wyjściową, czy bardzo dobrą wyjściową jedenastkę. Natomiast Legia może powiedzieć, że ma więcej alternatyw, jeśli chodzi o całą ławkę rezerwową, czy, czy całą kadrę zespołu i pod tym względem na pewno na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że zespołem bardzo, bardzo mocnym i to jest tutaj jest ta różnica, ale proszę zauważyć, że, że jeśli chodzi na przykład o, o zespół Lecha Poznań, to to, że nie ma aż takiej ławki rezerwowej czy, czy kadry, wcale nie musi mieć większego znaczenia. Lech już dzisiaj wie, że będzie grał tylko i wyłącznie ligę. Może się skoncentrować tylko i wyłącznie na lidze. My chcemy grać we wszystkich rozgrywkach, co, co, co nie będzie rzeczą łatwą i, i może się odbić również, również na lidze, ale chcemy grać co trzy dni, bo, bo wydaje nam się, że, że stać nas na to. I Wisła Kraków również nie miała, czy nie gra europejskich pucharów, także, także no, na pewno większą uwagę mogą poświęcić tylko i wyłącznie rozgrywkom ligowym.
Czyli raczej w tym sezonie można się spodziewać, że pan nie będzie grał taką jedną stałą jedenastką, czy ale potem pograć dwudziestu paru piłkarzy?
To wie... Chciałbym, żeby tak było, ale to, to w głównej mierze zależy przede wszystkim od, od zawodników. To nie chodzi o, o to, żeby robić rotacje, bo, bo, bo trzeba szafować siłami, ale przede wszystkim te rotacje oby były robione z tego powodu, że są zawodnicy, którzy chcą grać, ale, ale są to zawodnicy, którzy są w dobrej formie, którzy są w stanie pomóc zespołowi niezależnie od tego, w jakich rozgrywkach grają.
Panie trenerze, a jeżeli chodzi o młodych zawodników, bo pan wcześniej tutaj za swoją poprzednią bytnością w Legii wprowadził dwóch graczy do pierwszego zespołu.
Tak.
Jak będzie teraz? Widzi pan gdzieś w tej młodej Legii kandydatów ewentualnie do, do pierwszej, tego szerokiego składu pierwszej drużyny?
Tak, Legia, Legia wydaje mi się ob-, obrała odpowiednią filozofię, jeśli chodzi o, o pracę z akademią, jeśli chodzi o wprowadzanie młodzieży do pierwszej drużyny i, i oby ta filozofia się nie zmieniła, bo, bo z tego co widać to daje znakomite, znakomite efekty. Teraz też w drużynie jest mieszanka doświadczenia z młodością. Cieszy mnie przede wszystkim to, że ci młodzi chłopcy, którzy dostali szansę, oni ją znakomicie wykorzystują i oby jak najdłużej utrzymali taką formę, chociaż ja, ja się spodziewam, że te wahania formy u nich, u nich niestety pojawią się, oby, oby one były jak najmniejsze, ale, ale jest naprawdę wiele młodzieży utalentowanej i przede wszystkim można zauważyć jedną zasadniczą różnicę, jeśli chodzi o, o tych młodych chłopaków, którzy pojawiają się w pierwszej drużynie z Akademii Piłkarskiej. Przede wszystkim chodzi o, o, o wyszkolenie tych zawodników pod względem technicznym, pod względem tak-, taktycznym. Tutaj widać, że Akademia rzeczywiście jest zorganizowana na bardzo dobrym poziomie i tacy zawodnicy jak, jak Kopczyński, jak, jak, jak Furman, jak Łukasik, oni, oni przychodzą do, do pierwszej drużyny, ale, ale będąc lepiej wyszkolonymi zawodnikami niż miało to miejsce za pierwszym razem, gdzie większość zawodników w młodej ekstraklasie, bo, bo, bo nie mogliśmy mówić o juniorach, bo tam była różnica dwóch lat, z młodej ekstraklasy to byli zawodnicy z reguły sprowadzeni z różnych stron kraju i było widać, że, że mają, że niektórzy mają talent, ale jednak mimo wszystko duże braki w wyszkoleniu.
Jak pana zdaniem ten sezon będzie wyglądał? Tak jak te dwa poprzednie, że, że będzie taki ścisk w czołówce, czy, czy jest ktoś, na przykład Legia, kto, kto może zapewnić sobie tytuł tak jak wcześniej, na przykład Wisła z dużą przewagą?
Ja bym powiedział, oby tak było, oby tak było dla, dla e, dla emocji, dla tego, aby ten sezon był ciekawy dla wszystkich kibiców, bo wydaje mi się, że no nie możemy tutaj mówić na dzień dzisiejszy o tym, że poziom naszej ligi w tym roku na przykład wzrośnie. No raczej, raczej tego się nie spodziewam i, i dlatego, aby liga była atrakcyjna, to rzeczywiście byłoby dobrze, gdyby, gdyby no było troszeczkę ciasno, chociaż nie miałbym nic przeciwko temu, aby, aby było ciasno za plecami Legii, ale, ale to już tylko marzenie.
A czy ten poziom ligi podniósł się od kiedy pan pracuje w Ekstraklasie, czy, czy raczej spadł, czy utrzymał się?
Wydaje mi się, że utrzymuje się, przez to ta liga zrobiła się bardziej interesująca, bardziej emocjonująca, bardziej ciekawa, nie tyle, że lepsza, ale ciekawa, bo, no bo jednak to mimo wszystko drużyny, które, które z reguły grają poza tą wielką trójką, o której zawsze żeśmy w ostatnich latach wspominali, to oni bardziej zbliżyli się do czołówki, to te drużyny bardziej zbliżyły się do czołówki niż czołówka y, uciekła tym, tym drużynom i, i ten poziom, ten poziom raczej, raczej się utrzymuje, ale no, no, panowie czy panie, nie dziwmy się, że, że tak jest, jak jednak mimo wszystko, jeśli się pojawią jakieś e, talenty, jacyś zawodnicy naprawdę wyróżniający się, no na każdym spotkaniu, nie tylko Legii, ale innych zespołów polskich, jest mnóstwo menedżerów i jeśli jest tylko szansa i okazja yy, wyciągnąć z naszej ligi jakiś rodzynek piłkarski, to, to tak się dzieje, bo, bo jednak kilku zawodników, którzy wyjechali, no zrobiło naprawdę bardzo dobrą reklamę naszej lidze i mimo to, że nie jest ona uznawana e, za jedną z silniejszych, to wszyscy mimo wszystko wiedzą, że w tej lidze naprawdę można znaleźć niejednego fajnego piłkarza, na którego warto postawić. Stąd też wielu, wielu menedżerów czy trenerów na meczach polskiej Ekstraklasy.
Panie trenerze, wracając,
A kto może być takim rodzynkiem w tym, w tym, w tym sezonie, takim odkryciem?
No ja bym chciał, żeby to była nasza młodzież. Wszyscy byśmy byli z tego zadowoleni, ale na pewno pojawią się w różnych klubach tacy, tacy, zawodnik, tacy zawodnicy. Ale ja bym się cieszył z jednej rzeczy, jeśli, jeśli pozostałe kluby zwróciłyby uwagę na to, co dzieje się w Legii Warszawa, jeśli chodzi o Akademię Piłkarską. Czas pokazuje, że warto zainwestować w młodzież, bo, bo to się po prostu opłaca.
wracając do meczu z Koroną, panie trenerze, czy mm, pod nieobecność Michała Żewłakowa Marko Szuler jest już gotów z formą, żeby, żeby go zastąpić?
No nie widziałem meczu reprezentacji <laughs> Słowenii. Mecz wygrany, Marko, Marko grał. No trudno mi powiedzieć, że na dzień dzisiejszy, na dzień dzisiejszy yy,
Trochę bramek padło w tym meczu.
Trochę bramek padło, tak. No. Muszę sprawdzić, czy Marek tam, Marko coś tam miał, jakiś udział w nich, czy nie. Może coś strzelił albo, albo miał asystę. Nie, zobaczymy spokojnie. Mamy w niedzielę mecz. Marko na pewno pojedzie, pojedzie z nami. E, zadecyduje w tych dniach, kto, kto, kto będzie grał.
Panie trenerze, takie pytanie nie do końca związane z futbolem, bo Jacek Wiśniewski, obrońca Cracovii i Górnika niegdyś.
Mhm. Tak, kojarzę, kojarzę.
Kojarzy pan tą postać? Za niecały miesiąc będzie walczył w mieszanych sztukach walki z Kamilem Walusiem. Pana zdaniem to jest taka... Jak pan się zapatruje na to, że zawodnik po zakończeniu kariery angażuje się w coś takiego?
No nie wiem, no wydaje mi się, Jacek zawsze był wojownikiem, nie tylko, nie tylko na boisku, ale również poza boiskiem. Z drugiej strony trzeba zrozumieć ludzi, którzy lubią adrenalinę, adrenalinę taką, która, która powoduje, że czują się super. Jeśli jest to taka właśnie walka, a nie inna, no to, no to dajmy im spokój. No oni, oni sami wybierają coś, co, co na pewno wy jako media z ciekawością będziecie tak czy tak śledzić. No, a jest to jego indywidualna sprawa, on tak zadecydował, po prostu uszanujmy jego, jego decyzję. Być może, nie wiem, ofertę finansową ma też bardzo dobrą i chce ją, chce ją wykorzystać, a, a po prostu może się chce sprawdzić, bo proszę mi uwierzyć, że, że Jacek to naprawdę fajny, sympatyczny chłopak, yy, ojciec, ojciec rodziny, fajnej zresztą rodziny, a, a że tak zadecydował, no, no nie wszyscy jesteśmy, yy, myślimy tak samo, no każdy ma jakieś swoje zainteresowania, lubi coś w, w jakiejś dziedzinie, chcielibyśmy się wszyscy sprawdzić, on akurat w takiej, no dlaczego nie?
A jakieś umiejętności z boiska mogą mu się przydać w ringu? Kopnięcia na przykład? Nie wiem.
No nie wiem, w jakiej walce, co jest M M A?
Mieszane sztuki walki, tak.
No to nie wiem, to chyba wszystko dozwolone, jak mieszane.
No prawie wszystko, prawie wszystko.
Prawie wszystko. Na pewno mu się przyda, ale przede wszystkim charakter, jaki Jacek ma. Jeśli, jeśli on tą walkę na przykład przegra, no to ją przegra, bo po prostu nie będzie mógł, nie będzie dał rady, bo, bo poddać, jeśli będzie miał chociaż troszeczkę sił, tego na pewno nie zrobi, znając Jacka.
Mhm. Mhm.
Panie trenerze, wracając jeszcze do meczu z Koroną, to jest taka drużyna, której w zeszłym sezonie przypięto taką łatkę walecznej, trochę grającej na granicy agresji. To będzie taki mecz w niedzielę, taki, że będą kości trzeszczały?
Tak. Tak, tak, tak. Jest takiej, takiej właśnie Korony spodziewam się. Korony bardzo agresywnej, Korony czasami grającej na pograniczu brutalności, ale, ale zawsze fair, bo, bo jednak oni grają fair, ale bardzo, bardzo ostro. I, i będziemy musieli umieć na taką grę odpowiedzieć, bo jeśli nie, to, to, to Korona jest w stanie skomplikować nam mecz i to, i to bardzo. Pamiętamy przecież wszyscy, jaki początek miała Korona w ubiegłym sezonie, a, a swoją grę bazowała na takiej strategii, ale również na umiejętnościach wielu zawodników, którzy, którzy pokazali no, no niezłą, niezłą piłkę. Na pewno, na pewno dla nich strata Maćka Kurzyma to jest, to jest dosyć duża strata, bo, bo, bo Maciek to, to zawodnik, który, który angażuje się niesamowicie i w grę ofensywną, i w grę defensywną, jest strasznie uciążliwy dla, dla obrońców i, i na pewno dla nich to jest, to jest strata, ale mają zawodników takich, którzy, którzy na pewno potrafią go zastąpić i, i styl Korony w stosunku do ubiegłego sezonu raczej, ja przynajmniej nie spodziewam się, aby się zmienił, bo, bo nie ma powodów ku temu, przecież taki właśnie, a nie inny styl przyniósł im e, bardzo fajne wyniki.
Panie trenerze, napastnicy mają czasem tak, że jakieś drużyny im wybitnie leżą, bo w Koronie to jest taki napastnik, który strzelać Legii gole.
Ale tak, jest, tak, zgadza się, tak, bo, bo ja to przeżyłem jeszcze jak byłem zawodnikiem na własnej skórze i czy to w lidze polskiej, czy w lidze hiszpańskiej miałem drużyny, którym, nie wiem, z jakąś z większą łatwością strzelałem, strzelałem bramki i na pewno, na pewno to powoduje, że dany zawodnik grając przeciwko drużynie, której strzelił w niejednym meczu bramkę, no, no, czuje się strasznie pewnie i mówi, na pewno jakąś swoją sytuację będę miał, tylko muszę ją wykorzystać, a że ta drużyna mi leży, raczej wykorzystam. I, i trzeba będzie zwrócić na pewno bardzo, bardzo dużą uwagę na, na Marcina Żewłakowa, bo jest to zawodnik, który, któremu <laughs> można powiedzieć, że w ostatnim czasie Legia leżała, ale kto wie, może leżała mu tak, bo, bo był brat naprzeciwko, a w niedzielę go nie będzie.
Jednym z wielu celów, jakie pan sobie postawił, przychodząc do Legii, była odbudowa formy psychicznej i sportowej Kuby Rzeźniczaka. On wraca do gry, znaczy zadanie zostało wykonane?
Kuba powoli, powoli rzeczywiście wraca do lepszej formy. Nawet ten fakt, że musiał zagrać na lewej obronie, zagrał i zagrał naprawdę bardzo, bardzo poprawnie. No mamy, mamy w obronie troszeczkę problemów i jest to ważną sprawą, aby Kuba był w jak najlepszej formie, bo, bo wtedy również mogę skorzystać z alternatywy, jaką jest przesunięcie Jędrzejczyka do, do środkowej linii obrony. Także, także cieszę się z tego, że tak się dzieje, ale jest, jest więcej zawodników, których trzeba odbudować, którzy potrafią grać na zdecydowanie wyższym poziomie. Nie powiem, którzy, wiedziałem, że nie powiem.
Panowie, dziękujemy.